Jest taka książka, po którą sięgnęłam już jakiś czas temu. To nie jest zupełnie świeża sprawa, to jest sprawa sprzed roku czy półtora. Sztuczna inteligencja 2041. Autorstwa Kai Fu Lee i Chen Qifana. I jest to unikatowa pozycja dla każdej osoby, która zajmuje się komunikacją czy marketingiem, bo daje wgląd w to, co się będzie działo w przyszłości. Dla mnie jest to bardzo ciekawa forma w ogóle tej książki, bo jest napisana przez naukowca i przez pisarza futurystycznego, więc jakby jest to 10 opowiadań, które są opowiadaniami futurystycznymi i potem za tym podąża analiza taka tego, co rzeczywiście się z tą sztuczną inteligencją będzie dziać. Ale dlaczego dla mnie to jest ważne? Bo pokazało mi, zobrazowało mi w taki namacalny sposób, jak rzeczywiście będzie wyglądać i funkcjonował świat w tym 2041 roku. I nie jestem osobą technologiczną, tak, więc dla mnie te wszystkie rozmowy o sztucznej inteligencji, które są bardzo technologiczne, no też nie zawsze są zrozumiałe. Natomiast tam jest to w fajny sposób, taką fabułą opisane, są po prostu historie różnych przypadków tego, jak będzie wyglądał rynek pracy i dokładnie pomaga zrozumieć, jak będzie funkcjonował ten konsument, powiedzmy, za te kolejnych parę lat.